Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam nagrać wideo o różach na skarpie. Typowo różach na skarpie, ale jest taki piękny dzień, jesteśmy po deszczu, jest popołudnie i zanim przejdziemy do skarpy, pozwólcie, że troszeczkę oprowadzę Was po ogrodzie. Zrobimy sobie taki króciutki spacerek. Mamy połowę czerwca, więc myślę, że to świetny czas na taki czerwcowy spacer po ogrodzie. Spójrzcie na te piękne lawendy. Lawendy zaczynają swój pokaz. Przepiękne lawendy. Uwielbiam ten czas, jak kwitną lawendy. One kwitną razem z różami, bo wcześniej są szałwie, ale szałwie to jeszcze tak kwitną przed różami. Dopiero właśnie lawendy się pokrywają. Różyczki jeszcze cały czas robią co mogą. Przekwitają, ale zakwitają kolejne. Dlatego niedługo, mam nadzieję, będę mogła nagrać drugie wideo, czyli drugą część wideo o różach. Ale na razie cieszymy się tymi, które są. Paszmina, zobaczcie. Ach, wydaje się, że ona jest z dnia na dzień coraz piękniejsza. Zadziwia mnie również ta szałwia Adrian. Ona niesamowicie długo, długo kwitnie. Widzicie? Widać, że już tam się troszeczkę te białe kwiaty przerzedzają, troszeczkę opadają, ale mimo wszystko ona tak długo trzyma te kwiaty. Super. I świetnie tutaj na tej rabacie się czuje i świetnie wygląda wśród tych innych kolorów, wśród tych fioletów i wśród tych róż. Róże przekwitając zmieniają swoje kolory. Tutaj widzicie, mamy dwie pastele. I zobaczcie, jak ona się zmieniła. Gdybym teraz podeszła do jakiegoś ogrodu, to bym nie potrafiła określić, co to jest za różyczka, ponieważ nie przypomina w ogóle tej pasteli z początków kwitnienia. Co prawda tutaj ten pączek, to może bym na tym pączku się poznała, ale te kieliszki, filiżanki, to już jest całkiem inna bajka. To też jest fajne, że właśnie tak się te róże zmieniają.
Za różami zobaczcie ostróżki, pewnie widzieliście już na poprzednich filmach. Białe i niebieskie mam głównie na tej rabacie. Tak mi się tutaj fajnie skomponowały z tymi różami pastelowymi, jasnymi. No pięknie te różyczki, te ostróżki w tym roku tutaj mi obrodziły. Jest ich <laughs> oczywiście o wiele więcej, ponieważ one się sieją, a ja te siewki tam pilnuję, dbam o nie, nie wyrywam. I proszę bardzo, bardzo fajny, fajny efekt. Super się tam komponują na tej rabacie. Różyczki na obeliskach, nie wiem czy stąd widać, ale się jeszcze pięknie rozwinęły. Giardinia, czyli ta pierwsza, widzę, że ma kolejne pąki. Jaśmina zwiesza oczywiście swoje kwiatostany, ale widzę taki jeden wystający sztywny pęd z pączkami, także tutaj będzie się działo cały czas. I New Dawn też wydaje mi się, że wypuściła, pootwierała więcej tych kwiatostanów. Gdy ją nagrywałam właśnie w wideo o różach, to jeszcze tylu nie miała. Teraz ma zdecydowanie więcej kwiatów pootwieranych. Piękna. Troszeczkę się sypie, bo New Dawn się samoczyści, także widać troszeczkę płatków na ziemi dookoła niej. Nie lubię tego dlatego, bo trzeba te płatki sprzątać i tak w tą rabatę taką ściśniętą nie wchodzi się tak łatwo, żeby to wszystko wyzbierać, ale z drugiej strony, jak pomyśleć, to ma to taki troszeczkę romantyczny efekt w ogrodzie, prawda? Jak te płatki tak sobie leżą na rabatach. No i klematisy. Klematisy, tutaj na pewno mam solinę. Wydaje mi się, że to jest ta jasno-fioletowa. Ta ciemna to albo będzie Emilia Plater, albo Polish Spirit. Wydaje mi się, że Polish Spirit jest ciemniejszy, ale tak jak mówię, tak róże, tak i klematisy zmieniają swój kolor. Tu na przykład jest troszeczkę ciemniejszy, już taki bardziej zaawansowany kwiat. Może też przez to, że słoneczko tutaj tak mocno operuje, bo tutaj jest południowa strona, pełne słońce, może też to mieć wpływ na kolor, wybarwienie tych płatków. W każdym razie New Dawn z klematisami przepiękne. Jaśmina również jest poprzeplatana klematisami, tak. I tutaj wydaje mi się, że to jest Etiol Violet.
Jakoś tak pewnie się wymawia. Taki bardziej fioletowy. Mniej ma płatków, ale te płatki są takie troszeczkę większe. I środek ma taki jaśniejszy, takie rysy, takie akcenty. Też bardzo fajnie. Tak właśnie sobie układałam, żeby tutaj w tą jaśminę, ona ma taki środek kwiatów, taki przecież ciemnoróżowy, to tak pomyślałam, że ten będzie tutaj pasował. No i na pewno pasuje. Wyżej ma również pąki jeszcze, także mam nadzieję, że jak róża przekwitnie, troszeczkę zrobi tą przerwę między drugim kwitnieniem, to ten klematis tutaj też zrobi robotę. Na rabacie numer 2 chciałabym Wam pokazać lilie. To są lilie azjatyckie. One już były w zeszłym roku. Te akurat w tym miejscu. Dokupiłam kolejne, mam ich więcej, ale są naprawdę przepiękne. Nie są zbyt wysokie. Jednak kwitną właśnie razem z różami. Kwitną w czerwcu. W zeszłym roku troszeczkę później, w poprzednim roku troszeczkę później kwitły, bo wszystko było takie późniejsze. Ale też chciałam właśnie lilię, taką odmianę, żeby kwitły troszeczkę później, bo wiem, że są odmiany, które kwitną potem w lipcu, czy nawet później. I też poczytałam trochę, podokupowałam różnych odmian i mam nadzieję, że mi się to udało. Tutaj się przesunę, bo tu mam obok na przykład taką lilię, która ma jeszcze pąki. Po liściach sądzę, że jest to inna odmiana. Na pewno kupowałam drzewiaste i nie wiem jakie jeszcze. W każdym razie drzewiaste wiem, że są chyba trochę wyższe, także to pewnie nie będzie ta. Jednak widzę, że już będzie kwitła troszeczkę później, czyli fajnie, już będzie takie zmienne kwitnienie. I o to chodzi, bo w liliach podoba mi się to, że one tak właśnie wyskakują ponad tymi innymi roślinami, ponad rabatami i taki fajny efekt dają takiego urozmaicenia. Koloru oczywiście. No, póki co cieszą się tymi azjatyckimi. No, są przepiękne. One tak wyglądają jak takie sztuczne kwiaty dosłownie, aż chce się je dotknąć, żeby się przekonać, że to naprawdę jest prawdziwy kwiat. Piękne lilie. Bardzo mi się podobają. <clears throat> Mam je na tej rabacie jeszcze w paru miejscach. Może tam dojrzycie sobie. O, na przykład tutaj z ostróżką taką fioletową.
Gdzieś jeszcze dalej muszę się przesunąć, żeby Wam słoneczko w oczy nie zaświeciło. O, proszę bardzo. Tu też jest lilijka. Tutaj już taka bardziej wyblakły ma kolor niż tamta. Chyba faktycznie to, że są tak na takim pełnym słońcu, powoduje, że te kwiaty są takie właśnie, szybciej tracą jakby kolor. Też zależy od pogody, czy jest cieplej, czy jest chłodniej, ale pełne słońce z pewnością tak działa na kwiaty. I tutaj proszę bardzo. Fajne lilie. No, jeszcze muszę tutaj z Wami podejść do rabaty piwoniowej. No, piwonie wiadomo już ogołocone, ogłowione. Zaczynają kwitnąć lawendy, te, które tutaj mam na tej rabacie, ale pamiętacie, jak Wam pokazywałam, że mam tutaj z brzegu liliowce, tak? Mam tutaj taki szpaler, taką obwódkę z liliowców. No i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło, że pierwszy otworzył się kwiat. Dopiero właśnie to dzisiaj widzę. I jeszcze byłam wczoraj byłam tak na szybciutko, bo to taka była pogoda chłodna i pochmurno i albo jeszcze nie było otwarte, albo po prostu nie zwróciłam uwagi. Zobaczcie. Bardzo fajny, taki właśnie kolorek. To miał być coś takiego właśnie, taki fiolet, coś tutaj właśnie. Nie miało być żółtego, nie miało być czerwonego, miał być właśnie taki fiolet. I wydaje mi się, że jest. Już kolejne mają tutaj pąki, tak? Także pewnie lada chwila tutaj wszystkie wybuchną. Ale już zobaczcie, już przynajmniej wiem, co tutaj będzie. No świetne to będzie. Taka właśnie obwódka piwonie wiosną razem z tulipanami. No, tulipany wcześniej, wiadomo. Potem lawendy, te liliowce. Tutaj mam takie czosneczki główkowe, główkowate, główkowe, już nie wiem, jak to tam się mówi, nie pamiętam po prostu. One też tutaj coś pewnie tak delikatnie zaakcentują swoją obecność. No, ale te liliowce jak tak wybuchną tutaj wszystkie razem, świetnie, świetnie. No i teraz zapraszam Was w końcu na tą skarpę, do moich róż, które właśnie rosną na skarpie. Są to róże, które jako pierwsze posadziłam w tym ogrodzie. Gdy ogród powstawał, to najpierw musiałam zagospodarować właśnie tą skarpę, która jest pod płotem sąsiada. Sąsiad jest troszeczkę wyżej, więc tutaj nam została taka skarpa. Pomysły były różne. W końcu wyszło coś takiego, tak? Podparliśmy tą skarpę murkiem i na niej wymyśliłam sobie róże.
I są róże. Miały być wszystkie róże Fairy. Miały być Fairy, Lovely Fairy i White Fairy. Zamówiłam wszystkie róże w szkółce, przyszły i na tych białych była po prostu etykieta White Cover. W pierwszej chwili tak sobie pomyślałam, no nie wiem, no może to jest to samo. Po prostu je posadziłam. Chciałam szybciutko już je posadzić jakiś tam, żeby szybciutko efekt na tą wiosnę przyszedł. I je wsadziłam. Oczywiście pierwszego roku zaraz się przekonałam, że to nie jest White Fairy, zdecydowanie. Pomimo tego, że jest to bardzo fajna róża, taka dość silnie rosnąca jak na okrywową. Te kwiatki szybciej zakwitają, ma takie większe te kwiaty, ale to nie jest właśnie to taki efekt po prostu, który sobie wymarzyłam, czyli wymarzyłam sobie taki efekt, żeby te różyczki, żeby to było takie, żeby one były takie spójne, czyli jak podejdziemy bliżej, to zobaczycie, że one też mają większe kwiaty niż różowe Fairy i Lovely Fairy. Dlatego one troszeczkę dominują tą rabatę, tą skarpę i nie o taki efekt mi chodziło. Po prostu uważam, że te różowe troszeczkę się w nich chowają. No i druga sprawa jest taka, że białe zakwitają wcześniej, różowe później. Co prawda teraz, jak widać, połączyły swoje kwitnienie, tak, czas swojego kwitnienia, no ale te białe będą teraz opadać, bo one się też osypują. A różowe będą teraz robiły robotę. Białe skończą, różowe zostaną i potem będzie powtórka, tak samo białe zaczną, różowe się troszeczkę spóźnią. W pierwszym roku nie wiedziałam jeszcze, co mam zrobić. Byłam no po prostu zdezorientowana, bo jest z jednej strony faktycznie fajna ta różyczka biała, z drugiej strony to nie było to, co chciałam, czy o czym sobie wymarzyłam i zostawiłam na kolejny rok. W tym roku już raczej jestem pewna, że po prostu je wysadzę na jesień. Oczywiście późną jesienią, nie będę teraz nic tutaj szalała. Wysadzę je jesienią, te białe. Coś wymyślę jakąś oczywiście dla nich jakąś miejscówkę i posadzę tutaj te, które chciałam od początku, czyli White Fairy. One będą o takie delikatniutkie jak te jej tutaj siostry, a tą białą po prostu gdzieś indziej wysadzę. Też zrobię tak dlatego, że tutaj ta różyczka też jest na tej pergoli wcześniej, laguna. I wcale nie miałam takiego zamiaru, żeby ta skarpa też tak bardzo się wybijała, żeby tak rzucała się na pierwszy rzut oka.
Ona ma uzupełniać, tak? Uzupełniać rabaty hortensjowe i być takim tłem właśnie dla tej różyczki laguny. Nie ma jej dominować. Dlatego decyzja zapadła. Będę tutaj jesienią szalała na tej skarpie i będę te białe wysadzała i na ich miejsce posadzę white fairy, po prostu, tak jak po prostu miałam to w planach. Troszeczkę się tak odsunę, żebyście zobaczyli, jak to fajnie wygląda. Ładnie, bardzo ładnie, bo to jest taka długa skarpa, czyli efekt jest fajny, no ale jednak widać, że te białych, tak one i są zbyt bujne i też te kwiaty są zbyt duże właśnie do tych różowych. Dlatego to idzie do zmiany, ale póki co cieszymy się tym, co jest, bo jest kolorowo, jest pięknie, jest ładnie. Można sobie na ławeczce usiąść, popodziwiać. Tak. Efekt robią na pewno, ale jeżeli ma się właśnie coś w głowie od początku, to potem się do tego dąży. Jak coś się zrobi, jednak zmieni się zdanie, to nie, to siedzi, ta pierwotna wersja zawsze siedzi w głowie. I teraz dla porównania pokażę Wam różyczkę White Fairy, ponieważ wiosną kupiłam sobie 4 sztuki, tak właśnie jeszcze z takim zamiarem, żeby gdzieś je po prostu posadzić, żeby porównać, tak, i jeszcze podjąć tą ostateczną decyzję. I teraz właśnie widząc, jak one mi tutaj kwitną, zaraz Wam to pokażę, to już jestem zdecydowana, jestem pewna, że one wchodzą tam na skarpę, a tamte white cover, cokolwiek to jest za odmiana, no po prostu gdzieś tam zmienia miejscówkę. Tutaj mam 4 właśnie różyczki. One się też pięknie, zobaczcie, przyjęły, pięknie się tutaj, o już zaraz rozkrzewiły, ta tak szczególnie w górę poszła, w bok poszła, ile ma tych pąków. I ona faktycznie, to kwitnie, nie wiadomo, pokrywa się właśnie z tymi różowymi na skarpie. No i o to właśnie chodzi, żeby one tak i były do siebie podobne i równo kwitły. Taki był po prostu mój pierwotny plan i taki będzie. Także widzicie, no nie ma tak w ogrodzie, że sobie coś posadzę i dobra, fajnie jest. Zmiany jednak są nieuniknione. Piękna. Tak z daleka to nie będzie widać różnicy, ale tak, ona tam wejdzie w te różowe różyczki i będzie po prostu z nimi tam pięknie współgrała. Nie będzie tak dominowała jak ta biała.
Także napatrzcie się w tym roku na tą skarpę, <laughs> ponieważ będą zmiany, jesienią będą zmiany i podejrzewam, że przyszły rok, przyszły sezon tutaj będzie całkiem inaczej. Laguna teraz ma przerwę w kwitnieniu, ona już miała swoje kwiaty pierwsze, troszeczkę je przeoczyłam, jak wróciłam, to już były dość przekwitnięte, ale to nic, bo widzę pąki. W każdym razie laguna ma taki ciemny, wiadomo, różowy kolor. I właśnie chcę, żeby ona tutaj dominowała, a te różyczki, żeby były takim delikatniutkim tłem z tyłu. I tak pewnie będzie. Cofniemy się tutaj jeszcze, żeby zobaczyć. O. Ogólnie, jeżeli mogę coś powiedzieć o różach właśnie z serii Fairy, u mnie czują się ok. Słyszałam, że chorują, że tam jakieś łapią choroby. Nie, mszyce oczywiście, ale poza tym odpukać, tfu, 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 żadnych chorób tam się mi, żadne choroby mi się tam nie zdarzyły, żaden inny szkodnik, także jestem z nich zadowolona, dlatego właśnie będę dalej w nie tutaj brnęła. Dobrze, kochani, myślę, że to tyle o różach na skarpie. To była taka właśnie kwestia, takie już postanowienie, tak? Postanowienie, już obietnica, robimy to, już nie ma odwrotu. Skoro to jest też połączone ze spacerem, to jeszcze Wam pokażę hortensje. Hortensje moje Vanilla Fraise i obok, czyli za nimi bardziej Limelight. Przepiękne, już takie fajne. To są, one tutaj drugi rok rosną. Były posadzone w zeszłym roku wczesną wiosną. No i tam się już coś, wiecie, zaczyna dziać. Taka już nadzieja. Jeszcze troszeczkę i będą kolejne rośliny kwitły. A więc przy różach Fairy żegnam się z Wami na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Tak to wygląda teraz. Jest fajnie, to jest taka właśnie chwila, gdy one kwitną wszystkie razem. Za chwilę te białe już opadną i zostaną różowe. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia.